Kiedy ostatnio zastanawiałeś się lub zastanawiałaś, jak przekonać klienta do złożenia zamówienia, do jego opłacenia, do polecenia Ciebie, Twoich usług lub produktów innym potencjalnym klientom? Przypomnij sobie, jak często zadawałeś lub zadawałaś sobie pytanie, dlaczego klienci nie robią tego, czego od nich oczekujesz. Witaj, nazywam się Piotr Łabuz i zapraszam Cię na darmowe szkolenie, w trakcie którego postaram się odpowiedzieć na takie właśnie pytania. Jestem psychologiem i praktykiem biznesu. I od kiedy założyłem swoją pierwszą firmę ponad 20 lat temu, ciągle zadawałem sobie pytanie, jak sprawić, aby działania marketingowe i sprzedażowe były jeszcze skuteczniejsze. W ciągu tych 20 lat brałem udział w niezliczonej ilości szkoleń marketingowych i sprzedażowych. Przeczytałem setki książek, testowałem niezliczone techniki i strategie oddziaływania na klienta i dzisiaj wiem, że kluczem jest zrozumienie tego, co dzieje się w mózgu i umyśle klienta. Zwróć uwagę na to, co przed chwileczką powiedziałem. Mózgu i umyśle. Mózg i umysł to dwie współpracujące ze sobą sfery. Wszystko, co dzieje się także w Twoim umyśle, świadomym i nieświadomym, ma swoje źródło w mózgu. Dlatego właśnie kluczem do sukcesu w marketingu i sprzedaży jest znajomość i zrozumienie tego, jak działa mózg Twojego klienta. Zapraszam Cię zatem na darmowe szkolenie, w trakcie którego dowiesz się, dlaczego mózg klienta kupuje albo nie kupuje. Dlaczego i w jaki sposób reaguje albo nie reaguje na Twoje przekazy marketingowe i sprzedażowe. Do niedawna większość działań marketingowych i sprzedażowych opierała się raczej na domysłach i mniej lub bardziej skutecznych testach marketingowych i sprzedażowych. Przypominało to nierzadko grę w ruletkę. Większość pieniędzy wydawanych na tego typu działania była wyrzucona w błoto, ponieważ nie dawała sensownego zwrotu z inwestycji. W ciągu ostatniej dekady, ostatnich 10 lat bardzo się to zmieniło. Dzisiaj, w oparciu o najnowsze badania neurobiologów, jesteśmy w stanie dobrać się do informacji, które są głęboko zaszyte w umysłach Twoich klientów. To te właśnie informacje często decydują o tym, że Twój biznes rozwija się jak na drożdżach albo ledwie dyszy. Problem w tym, że zdecydowana większość osób zajmujących się biznesem ciągle jeszcze opiera swoje działania na przestarzałej i często nieaktualnej już wiedzy. Na przykład ciągle jeszcze pokutuje błędne przekonanie, że klienta można przekonać racjonalnymi i logicznymi argumentami, że ludzie są istotami racjonalnie myślącymi, a dokonując zakupów kierują się analizą i logiką. Nic bardziej błędnego. Czas, abyś wzbogacił lub wzbogaciła swój marketing i sprzedaż o aktualną wiedzę opartą na wynikach poważnych badań naukowych. W trakcie szkolenia pokażę Ci więc, jak nieprawdopodobna siła kryje się na przykład w neuromarketingu. Być może właśnie dlatego w Kongresie Stanów Zjednoczonych próbowano zablokować badania i upowszechnienie wiedzy na ten właśnie temat. Ale to nie wszystko. Poznasz także strategie wywodzące się z neurolingwistycznego programowania, dzięki którym oddziaływanie na klienta będzie jeszcze skuteczniejsze. Zrozumiesz na przykład, w jaki sposób skłonić do współpracy neurony lustrzane Twojego klienta, które w dużej mierze odpowiadają za decyzje, jakie klient podejmuje. Zapraszam zatem i do zobaczenia na szkoleniu.